Na parkiecie wywijaj se, ach jak ja lubię hajsy. Ze mnie jest pierwszy tancerz, poważny jak Niemiec kanclerz. Śmiech na sali, będziem grali, ryny leją się. O mama mia, w tej pani zakochałem się.
Jak się Państwo do teraz bawicie?
Słuchajcie, wśród nas są też nasze ekipy medialne.
Dobrze, jesteśmy pół godziny.
Ktoś przyjechał tak, są jakieś szalone z imprezy, czy bardziej
Bardzo nam się podoba.
No już przyszliśmy jakiś czas temu, ale cały czas bawimy się super i będziemy jeszcze lepiej, myślę.
wybierasz jakiś przebój disco polo i przy niej właśnie tańczysz?
I dobrze.
I tworzą content, trzy odcinki programu Taka z
Super. Super. Bardzo dobrze.
Dopiero przyszliśmy, zobaczymy, jak będziemy się bawić.
Właśnie, moi drodzy, jest od dzisiaj już każdego dnia będzie również realizowana poprzez różne animacje, atrakcje.
Bardzo dobrze. Ciekawie, znajome twarze, także.
Polecamy bardzo dla siebie.
A na jakiego artystę Pani najbardziej czeka?
Podkręcają wasze różne emocje i fajne chwile imprezowiczami.
Miłego pana, bo lubię jego piosenki.
Gdybyście chcieli mieć fajne, będziemy fajnymi koncertami i super.
No miły pan i akcent.
A kto
Miły pan.
No właśnie teraz na
jest zjarą? Ale często go nie prowadzę.
Na miłego
miłego pana.
I aż biję się w piersi, słuchajcie,
pana, na Pudzian Band, na wszystkich ogólnie, bo wszyscy
Tak.
ale mam na przykład
są rewelacyjni.
Powiem pani, tiktokerzy są znani, bo też mam sama TikToka, także naprawdę super gwiazdy są.
Instagrama i swego Facebooka. Pytanie, kto z was ma Instagrama? Ręka do góry! To koniecznie serdecznie wśród naszych TikTokerów jest Levelą, który jest też no częścią Edytą Folwarską.
Miły pan i ten, Two Boys. Skorusa, Two Boys.
Będziemy mieć jeden program nagrywany razem z grupą After Party Wyspie Bezludnej, że aż brakuje tchu, ta jedyna.
Miły pan, bo dzieciaki czekają. Two Boys. Na wszystkich.
Na pewno znajdziemy takie fotografie, takie relacje na naszym oficjalnym fanpage'u.
Była Pani na wcześniejszych edycjach Disco Stars w Jarocinie? Nie, nie.
TikTokowe profile naszych gości.
Byłyście wcześniej na Disco Stars w Jarocinie, na wcześniejszych edycjach?
Pytanie, kto z was jeszcze ma TikToka? Tam ekipa ma.
Ja przyjechałam z Dolnego Śląska, jestem z Wałbrzycha.
Ty też masz TikToka. Jakie filmiki nagrywasz najczęściej?
Pierwszy raz.
Z kolegami, z koleżankami?
Bardzo Jarocin mi się podoba i dlatego jestem tutaj
Ale
Z kolegami, dobra.
dzisiaj.
powiem pani szczerze, że naprawdę super imprezy, pan burmistrz gdzieś organizuje i nasi ludzie z Jarocina.
Ty trochę starszy TikTokers. <laughs> Powiedz mi, jaki content, jaki filmik u ciebie znajdziemy?
No jak na razie to może to dlatego, że jest piątek, na razie ludzi nie ma, ale tu już powinno być mnóstwo ludzi.
Czyli jakieś relacje z imprez, trochę takich fajnych momentów uchwyconych przez twój telefon komórkowy.
Jest naprawdę tak super impreza, że się dziwię, że większość ludzi na razie odpuściło.
No dobrze, miejcie naszej ekipie artystów dobre informacje.
Ja jestem drugi raz. W Roszkowie jest lepiej.
W tym roku edycja 2000. Jest możliwość robienia sobie z nimi jakichś fajnych
Więcej.
Więcej dni powinno być.
filmików, pamiątkowych
2 dni.
I większy obiekt, nie?
zdjęć, jakichś materiałów właśnie z naszej imprezy.
Tak jak był ten pierwszy. Byliście na wcześniejszych edycjach Disco Stars w Jarocinie?
To mi się podoba, słuchajcie. Tam, gdzie jest miły pan, tam jest super impreza i w ogóle taki klimat.
Ale najlepszy był w Roszkowie.
Jak się czujesz w Jarocinie, jak ci się podoba?
Jest tutaj w okolicach Spektakula inne gwiazdy z TikToka i również naszej muzyki właśnie dla was, słuchajcie.
A dla mnie Jarocin to jest jak drugie takie miasto rodzinne, więc bardzo dobrze. Ja tutaj jestem takim pomagierem dzisiaj troszeczkę z zespołu Spontan.
I zapytam pana Piotrka Głowackiego, który prawdopodobnie Piotruś, czy już mamy na wszystko gotowe?
Przyjechaliśmy sobie razem, dzisiaj gra zespół Spontan, ja jestem takim gościem dzisiaj specjalnym.
Poszukuję, moi drodzy, Piotrka Głowackiego, który pewnie zaraz
Okej, czyli będziesz coś śpiewał?
Tak, ale nie swoje utwory, tylko po prostu będę pomagał, że tak powiem.
zajmie ręka z miłym panem, bo już sam nie mogę doczekać się jego przebojów.
Nie będę takim hype manem, mówiąc to w slangu rapowym.
Małolatki za sekundkę tylko to bardzo taka optymistyczna, słuchajcie, piosenka.
Na pewno za rok tutaj będziemy. W tym roku akurat nie mogliśmy, bo gdzieś tam po prostu gramy imprezy niedługo tutaj w okolicy i po prostu gdzieś tam nie chcieliśmy, żeby to było w bardzo krótkim czasie, znaczy w bardzo krótkim okresie czasowym nie chcieliśmy po prostu grać dwóch imprez, więc po prostu wybraliśmy jedną, a za rok gramy tą, a tamtej nie.
W końcu wakacje są właśnie przed nami. Upalny weekend i mam nadzieję, że każdy z Was będzie przekazywał dalej w Jarocinie świetną informację, że warto być co roku na naszym festiwalu, słuchajcie. Dzisiaj naprawdę ekskluzyw, ponieważ macie dużo miejsc.
Jesteście gotowi?
Pojadę z tobą, mała, dziś na rodeo i będziesz krzyczeć głośno mi.
Jak panowie oceniają tegoroczną edycję, reaktywację?
Jeszcze ciężko jest ocenić tak naprawdę, ponieważ dopiero wystartowaliśmy, pierwszy zespół za nami. Ludzie się pomalutku, widzę, schodzą. Tak się spodziewaliśmy, że 16, 17 będzie najwięcej ludzi. O 17 na scenie Miły Pan, więc podejrzewam, że przyciągnie bardzo dużo ludzi.
Przedsprzedaży sprzedaliśmy ponad 400 biletów, tylko już nie chcieliśmy więcej sprzedawać biletów, no bo ponieważ jest tu miejsce ograniczone, nie możemy zrobić jako dużej imprezy, jak był Disco Stars w Roszkowie. Mieliśmy miejsce trochę ograniczone.
Że ten pierwszy raz teraz po tej reaktywacji, przez to, że jednak 3 lata nie było tych imprez, też nie wiedzieliśmy, czy będzie można zrobić w tym roku imprezę, dlatego też robiliśmy tutaj. Ale myślę, że miejsce jest bardzo fajne. Rozpiski nie podajemy oficjalnie jako tako, mamy poukładane zespoły wszystkie. Ostatni zespół wychodzi na scenę o 22:30, ponieważ o 23:00 musimy kończyć, jesteśmy w centrum miasta. I ostatnią gwiazdą będzie Markus P. Tak więc przybywajcie, serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.